Cześć, z tej strony trener Łukasz Choiński, a w tym filmie zrobimy sobie taki trening funkcjonalny całego ciała. Zapraszam. No to zaczynamy. Rozgrzewamy, słuchajcie, najpierw barki, spokojnie się rozgrzejemy. Dzisiaj mamy trening funkcjonalny do zrobienia, czyli będzie pracowało całe ciało. Powoli się rozgrzewamy, czyli duże koła barkami. Wszystkie stawy, które będą pracowały, musimy troszeczkę rozgrzać do tego treningu. W jedną stronę kręcimy koła duże i teraz to samo w drugą stronę, tak? Czyli odwracasz kręcenie i też duże koła w drugą stronę. No i spokojnie raz w jedną, raz w drugą stronę. Teraz skręcamy cały tułów, żeby trochę biodra już rozgrzać, trochę kręgosłup też się tutaj włączy do pracy. Ok, i teraz robimy duże koła biodrami, czyli tak jakbyśmy chcieli tak zataczać tymi biodrami takie naprawdę duże koła, czyli zróbcie ogromne takie okręgi w jedną stronę i teraz zrobimy dokładnie to samo, zmieniając kierunek, czyli robimy te same okręgi w drugą stronę. Tak jest, schodzimy trochę niżej, rozgrzejemy sobie staw skokowy, czyli trochę kostkę rozgrzejemy, jedna noga, druga noga. Ok, delikatne wykopy przód, tył, tak, pamiętacie? Kopiemy, żeby też jeszcze trochę biodro rozgrzać. I to samo w drugą stronę. Kopiesz do przodu, do tyłu. Tak jest. No i zaczynamy teraz powoli, słuchajcie, biegać w miejscu, czyli biegamy w miejscu. Tu brzuch jest cały czas mocno napięty, dodamy sobie ręce, żeby rozgrzać całe ciało. Im więcej mięśni pracuje naraz, tym szybciej się rozgrzejemy. Więc budzimy się. Tak jest. W jedną stronę i to samo w drugą stronę, czyli kręcimy teraz w drugą stronę. Cały czas oczywiście starając się biec. I znowu zmiana kierunku. W jedną stronę i to samo w drugą stronę. Ok. Rozluźniamy barki, rozluźniamy nadgarstki, nogi i jesteśmy gotowi do treningu. Zaczniemy sobie od przysiadu. Ten przysiad będziemy robić taki pulsowany przysiad, czyli będę schodził nisko w dół w ten przysiad. Uwaga, go. Schodzisz i przez 60 sekund pulsujesz. Dodaj sobie ręce. Czyli robisz takie wymachy rękoma do przodu. Czyli za każdym razem jak idziesz w górę, to jedna ręka idzie do przodu. Cały czas delikatnie pulsujesz. Zauważ, że ja mam stopy troszeczkę szerzej niż biodra. Palce są lekko na zewnątrz ustawione. Barki są opuszczone, plecy proste. Oddychasz i tylko pulsujesz w ten sposób. Tak jakbyśmy się tak w cudzysłowie huśtali, ale schodź nisko na tyle, żeby poczuć, że nogi mocno tutaj pracują. Także te nogi trochę wymęczymy.
Niech trochę popracują. Tak jest, jeszcze, jeszcze. Opuszczone barki i z każdą ręką w przód delikatnie wstajesz, a jak ręka idzie w tył, to siadamy. Tak jest, pulsuj, pulsuj. Jeszcze, jeszcze. Oddychaj. Opuść barki, proste plecy. Schodź nisko, pupa daleko w tył. Nie wypchaj kolan do przodu. Ok, rozluźnij nogi. I teraz słuchajcie, robimy wykrok. Z wykrokiem schodzę w dół, hop. Cały czas ta sama noga. Wykrok, schodzę w dół i wracam. Wykrok, schodzę w dół, góra i wracam. Wykrok, schodzę w dół, góra, wracam. I tak dodajemy ręce. Hop. Tak. I wracam. Przód. Jak idziesz w dół, ręce idą w górę i wracasz. No i tutaj już mamy pierwszą trudność, bo trzeba się troszeczkę zsynchronizować, tak? Pamiętaj, z wykrokiem w przód, ręce też idą w przód. Jak schodzisz w dół, ręce idą w górę i wracasz. Oczywiście tempo wykonywania tego ćwiczenia zależy od Twoich możliwości. Jak chcesz się bardziej pomęczyć, możesz sobie to przyspieszyć. Tak jest. Super. Jeszcze, jeszcze. Ok. I to samo druga noga. Wykrok, dół. Tak jest. Wracasz. Czyli teraz robimy dokładnie to samo drugą nogą. Ręce proste. Super. I pamiętaj o tym, żeby przy tym wykroku rzeczywiście uginać tą nogę, rzeczywiście schodzić w dół. Super. Hop. Dół. Tak jest. Jeszcze, jeszcze. Aha. Oddychamy. Jak ci idzie? Udaje się skoordynować? Jak jest ciężko połączyć ręce i nogi, pamiętaj, że najważniejsze tutaj są nogi. Także te nogi mają priorytet i na nich się skupiamy. Jeszcze, jeszcze. Ok, rozluźnij nogi. Teraz staję na jednej nodze i popatrzcie, będę ściągał kolano i prostował ręce. Ściągam kolano, prostuję ręce. Staram się utrzymać równowagę. Jeżeli by było ciężko utrzymać tą równowagę, to dotknij sobie tą nogą z tyłu podłogi, tak? Żeby się podeprzeć. Kolano i idziesz w przód. Tutaj tak jakby nas ktoś ciągnął za ręce i za nogi. Patrz sobie delikatnie przed siebie w podłogę.
I tu rzeczywiście staraj się mocno ściągnąć, żeby napiąć brzuch i prostujesz. Ściągasz i prostujesz. Tak jest. I cały czas teraz w ten sposób to robimy. Jak dobrze to zrobicie, poczujecie, że ta noga, na której stoimy, też mocno pracuje. Ona jest cały czas zaangażowana, żeby złapać równowagę. Oddychaj spokojnie. Tak jest. I znowu ściągasz i prostujesz. Ściągnij mocno. Prostuj. Super. Ok, rozluźnij i teraz samo druga noga. Czyli na drugiej nogi zostajesz, czujesz tą, na której stałaś? Ściągasz i prostujesz. Napnij tu pośladek, jak tą nogą idziesz w tył. Ona jest prosta w kolanie. Podnosisz ją na tyle, żeby rzeczywiście poczuć, że pośladek tutaj mocno pracuje. Także nie dajemy za wygraną, tak? To nie jest takie zwykłe odwodzenie nogi w tył, tylko że mocno napinasz pośladek, żeby poczuć, że on tu mocno rzeczywiście jest zaangażowany. Jeszcze, jeszcze. Tak jest. Oddychaj. I znowu kolano. I prostujesz ręce. Przytrzymaj chwilę. Tutaj ważne jest to, żeby chwilkę przytrzymać się w równowadze, bo dzięki temu, że stoimy w tej równowadze, to włączamy do pracy mięśni głębokiej, tak? Tutaj stabilizujące też kręgosłup. Więc staraj się utrzymać równowagę. Jak jest ciężko, na początku możesz sobie tą nogą z tyłu podpierać się trochę o podłogę. Aha. Okej, rozluźnij nogi. Teraz słuchajcie, schodzimy do przysiadu, będziemy szli. Raz, dwa, trzy i takie trzy tapy będziemy robić. Raz, dwa, trzy. Dołączasz. Raz, dwa, trzy. Idziemy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Cały czas nisko, żeby cały czas nogi były zaangażowane, tak? Uwaga, i znowu przechodzimy. Raz, dwa, trzy. Dołącz. Raz, dwa, trzy. Idziesz nisko, tak jest, na nogach. Aha. Nisko na nogach, tak jakbyśmy tu już mieli sufit. Możesz sobie normalnie maszerować, tak jakbyśmy maszerowali. I tapy, tak jest. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jeszcze, jeszcze. Idziesz. Super. Czujesz, jak pupa pracuje mocno? Okej, rozluźniamy nogi, łapiemy oddech. Pierwsza runda zaliczona.
Pamiętacie, co było pierwsze? Jakie pierwsze ćwiczenie? Stajemy szerzej niż biodra, palce lekko na zewnątrz i będziemy pulsować w przysiadzie. Uwaga, zaczynamy rundę numer 2. Go. Schodzisz nisko i z każdym podniesieniem, pamiętasz, idziesz ręką w przód. Czyli jak podnosisz się na nogach, ręka idzie w przód. Czyli tak się kołyszemy. Zejdź na tyle nisko, wypchnij mocno pupę, żeby poczuć, jak ta pupa mocno tutaj pracuje. I pamiętaj o tym, że przy przysiadzie pupą idziesz w tył, że nie wypychasz kolan w przód, tylko pupa idzie jak najdalej w tył, barki są opuszczone. No i próbujemy teraz to zrobić. Tak jest. Góra i dół. Cały czas w ten sposób. Jeszcze, jeszcze. Aha. Oddychaj. No i walcz. Tyle, ile możesz. Jeżeli jesteś osobą początkującą, dopiero zaczynasz. Spokojnie, jak dla ciebie jest za trudna cała minuta, odpocznij sobie w momencie, kiedy już stwierdzisz, że wystarczy, rozluźnij nogi i potem dołącz do naszego treningu, tak? Każdy dostosowuje to do siebie. Nikt nie urodził się mistrzem, słuchajcie, jedni dopiero zaczynają, jedni ćwiczą już dłużej. Także rozluźniamy. No i pamiętacie, wykrok, dół, wstaję, wracam. Cały czas jedna noga, hop, wracam. Przód, góra. Czyli najpierw skupiamy się na tym, żeby poprawnie zrobić to za pomocą nóg, a dopiero później włączamy, słuchajcie, ręce do pracy, bo domniemywam, że tutaj może być trudno się zsynchronizować do tego. Przód, hop i wracasz szeroko. Tylko ręce, zauważcie, że one nie są luźne i wiotkie, tylko ja tu naprawdę staram się wyciągać do sufitu, staram się teraz wyciągać do boku, żeby maksymalnie też tutaj ręce popracowały. Jak otwierasz tu szeroko, ściągasz łopatki też, żeby góra pleców się zaangażowała do pracy. I go. Aha. Przód, dół. Tak jest. Oddychaj. Super. Druga noga to samo. I znowu najpierw noga i wracasz. Tak? Robisz wykrok daleki, schodzisz nisko, wstajesz i wracasz. Wykrok, schodzisz, wstajesz, wracasz. Tak jest. I go. Znowu kolejna minuta. W ten sposób.
Aha. Jeszcze, jeszcze. Super. Oddychaj. Schodź nisko przy każdym wykroku. Wyciągaj się rękami w górę. Tak jest. Dół i wracasz. Jeszcze, jeszcze. Dasz radę. Nie poddawaj się. Jak jest ciężko, to tak właśnie ma być. Spróbuj zrobić tyle, ile możesz. Ok. I znowu stajemy na jednej nodze. Na tej staniemy. I co? Ściągamy kolano, tak? I prostujesz kolano. I prostujesz. Cały czas utrzymujesz równowagę. Patrzysz w jeden punkt, który się nie rusza. Będzie ci łatwiej złapać równowagę. Pamiętaj, że noga, która idzie do tyłu, jest prosta w kolanie. Starasz się mocno napiąć pośladek tej nogi. No i dopiero jeżeli by były problemy tutaj ze złapaniem równowagi, co może się zdarzyć, bo tu już jesteśmy w bardzo takiej pozycji równoważnej, to pomagaj sobie tą nogą z tyłu i od czasu do czasu dotknij sobie nią podłogi. Tak jest. I prostujesz. I znowu kolano. I prostujesz. Super. Oddychaj. I staraj się poczuć tą nogę, na której stoisz. Ona cały czas też pracuje. A oprócz tego, że się nie rusza, to cały czas pracuje. Druga noga. I znowu proste ręce, prosta noga. Ściągasz kolano. I prostujesz. Tak jest. Okay. Ćwiczymy tutaj mięśnie stabilizacyjne. Cały czas staramy się utrzymywać tą równowagę. Oddychasz spokojnie. Tak jest, ale też rękoma, tak jakbym chciał się wyciągać do przodu. Czyli to też nie są ręce takie, wiecie, nienapięte, swobodne, tylko ja rzeczywiście tutaj je też angażuję do pracy. No i najważniejsze, musimy do tego wszystkiego oddychać, tak? Czyli nie zatrzymujemy oddechu, tylko cały czas oddychamy. Super. I go. Jeszcze, jeszcze. Aha. Prostujesz. Wracasz. Wyprostuj mocno i wróć. Super. Walczymy. Tak jest. Ok, jeszcze raz. No i pamiętacie, teraz schodzimy i będziemy chodzić. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Idziesz w drugą stronę. Nisko, nisko. W takim półprzysiadzie cały czas schodzisz. Rękoma sobie tu możesz tak maszerować do tego.
Raz, dwa. Zejdź nisko, jak nie czujesz nóg, to zejdź jeszcze niżej, żeby poczuć, jak całe nogi tu mocno pracują. I druga strona. 1, 2, 3. 1, 2. Tu siedzisz w półprzysiadzie, jak robisz te tapy. To samo, tak? Cały czas jesteśmy w niskiej pozycji. Barki są opuszczone, proste plecy. I idziemy, tak jakbyśmy byli rzeczywiście w bardzo niskim pomieszczeniu, tak? I go. Raz, dwa, trzy. Nisko, nisko. Zmiana. Tak jest. Pochodzimy sobie troszkę o poranku. Ok. I rozluźniamy nogi. I kolejna runda zaliczona. Pulsujemy w przysiadzie, tak? Trzecia runda, pulsujemy w przysiadzie. Go. Czyli najpierw też skupiasz się na tym, żeby popracować nogami, a dopiero potem, o, włączasz ręce, to zauważ, że mam barki opuszczone, że mam długą szyję, czyli to nie jest takie, wiecie, podnoszenie barków w stronę uszu, tylko jak najdalej oddalamy te barki właśnie od uszu, długa szyja, pupa idzie daleko w tył. Nie pulsuj, wypychając kolana w przód. Pupa idzie do tyłu, kolana nie idą do przodu. Oddychasz i pulsujesz cały czas. Tak jest. Jak nie czujesz nóg, w znaczeniu, że nie męczą się, bo jak nie czujesz w znaczeniu, że są bardzo zmęczone, to okej, tak ma być, ale jak nie czujesz, że są zmęczone, to zejdź sobie niżej troszeczkę i staraj się jeszcze bardziej pulsować. Zrób wszystko, żeby się zmęczyć. Trzecia runda, ostatnia, więc tu mamy szansę się porządnie pomęczyć. Go, go, go. Jeszcze, jeszcze. Aha. Oddychamy. Czujesz nogi? Mocno pracują?
Ok, rozluźnij nogi na chwilę. No i próbujemy wykroki. Przód, schodzisz, wstajesz, wracasz. Cały czas jedna noga. Schodzisz, wstajesz, wracasz. Przód, schodzisz, wstajesz, wracasz, tak? No i kto już opanował tą tajemną sztukę połączenia tych rąk i tych nóg, to można sobie spróbować trochę przyspieszyć, żeby w trakcie tych 60 sekund zrobić jak najwięcej tych wykroków. Ale cały czas pamiętaj o świadomym wykonywaniu tego ćwiczenia. Wszystkie mięśnie są napięte. I pamiętaj o tym, żeby rzeczywiście te ręce też tutaj popracowały. Przód, dół, tak jest. I wracasz. Jeszcze, jeszcze. Tak jest. Oddychaj. Ok. Druga noga. Przód, dół. Jeżeli jest ciężko Ci połączyć nogi i ręce, zostań właśnie w tej wersji, czyli bez dołączania góry ciała. I wracasz. Tak jest. Przód, schodzisz nisko i wracasz. Super. Jeszcze, jeszcze. Aha. Spokojnie. Włącz wszystkie grupy mięśniowe do pracy. Oddychaj. Cały czas w ten sposób. Daj z siebie wszystko. Jakby jakaś zadyszka się pojawiła, to jak najbardziej jest to wskazane. Tu pracuje dużo grup mięśniowych naraz, więc nieuniknione, że taka zadyszka się pojawi, ale tylko z tego faktu należy się cieszyć, tak? Jeszcze, jeszcze. Super. Przód. Schodzisz i do boku. Ok, rozluźniasz. Stajesz na jednej nodze, ręce i ściągamy kolano. Tak? I spokojnie znowu napinasz mocno brzuch i prostujesz. I też jak idziesz nogą w tył i rękoma w przód, tak jakby nas to ściągnął i za ręce, i za nogi. Utrzymuj równowagę, patrz w podłogę, oddychaj spokojnie, staraj się to robić świadomie i staraj się utrzymywać ten balans tutaj, tak? Czyli jak musisz zrobić to wolniej, żeby ten balans utrzymać, zwolnij sobie. Jak musisz od czasu do czasu dotknąć sobie nogą z tyłu podłogi, żeby utrzymać równowagę, nic się nie dzieje, tak? Spokojnie. Ściągasz i prostujesz. Oczywiście tu też nie zapominaj o oddychaniu, bo często jak utrzymujemy równowagę, jesteśmy na tym skupieni, to potem o oddychaniu zapominamy, tak? Tutaj musimy starać się cały czas spokojnie oddychać.
Ok, rozluźniasz nogi i druga noga. Góra i znowu ściągam i prostuję. Ściągnij mocno i prostuję. Także zobaczcie, nie mamy tutaj żadnej przerwy między ćwiczeniami, czyli jedziemy od razu, każde po minucie, bez żadnej dodatkowej przerwy. Dopiero na koniec serii mamy przerwę. Tak jest, znowu w kolano i prostujesz. Super. Oddychaj. No i jak Ci idzie? Udaje się utrzymywać tą równowagę? Tu przy takich ćwiczeniach równoważnych najlepiej jest patrzeć w jeden punkt, który się nie rusza. Czy najlepiej sobie umiejscowić na przykład oczy w jednym punkcie na podłodze, przed sobą gdzieś tam i sobie w niego patrzeć, żeby nie wytrącało nas nic z równowagi. Jeszcze chwila. Dobra, koniec tego stania. Słuchajcie, rozluźnijcie nogi, pochodzimy sobie. Idziesz do półprzysiadu i idziemy do boku. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Wracamy. Raz. Nisko, nisko, nisko. Tak jest. I znowu. Tapy w jedną stronę. I go. Raz. Nisko. Jak znowu myślisz, że dasz radę bardziej pomęczyć nogi? Zejdź jeszcze niżej. Patrz w jeden punkt. Tu tylko dotykasz. Nie kładziesz całej stopy. Tu jest tylko takie dotykanie na palce stopy. Siedząc nisko na tej nodze, która stoi, tak? Czyli tu też jestem cały czas w półprzysiadzie. I druga strona. Raz, dwa, trzy. Super. I go. Wracamy. Ok, dokończymy jeszcze 3 razy. 3, 2, 1. Rozluźniasz nogi, łapiesz oddech i słuchajcie, trzecia runda zaliczona. Brawo. To teraz chwilę się porozciągamy po treningu. Rozluźnijcie sobie nogi, rozluźniamy barki. Złap sobie ręce z tyłu, otwórz klatkę piersiową, podciągnij w dół, przytrzymaj chwilę. Tak jest. I trzymasz. Ok, otwórz teraz klatkę piersiową szeroko, przytrzymaj otwartą. Ok, rozluźnij barki. No i staraj się teraz stanąć na jednej nodze. Złap za palce. Odciągnij nogę do tyłu i dopchnij lekko biodrem, żeby poczuć przód uda, jak się rozciąga. Przytrzymujesz chwilę I tą nogę, którą trzymasz, połóż do tyłu i ostatni moment, kiedy możesz dopchnąć piętę, staraj się ją dopchnąć. Poczuj, że łydka się rozciąga. Tu się opierasz na nodze z przodu, ale tam z tyłu dopycham tą piętę, żeby poczuć łydkę tej nogi z tyłu. I zwróć uwagę na to, żeby czubki palców tu były oba w jedną stronę, żeby tej nogi z tyłu nie odwracać gdzieś tam do boku, tylko ją dokręcam, tak? Żeby poczuć rzeczywiście tą łydkę. Ok, wracam. To samo robimy z drugą nogą, czyli też łapiesz, odciągasz, dopychasz, trzymasz chwilę. Super. I teraz tą nogę połóż do tyłu, wciśnij mocno i staraj się wytrzymać chwilę. Poczuć, jak się rozciąga łydka. Ok, wracamy. Głęboki wdech, zatrzymaj ręce u góry teraz. Wyciągnij się do sufitu. Jeszcze raz przejdź do przodu, wypchnij plecy. Taki koci grzbiet robimy, czyli rozciągamy mocno plecy. Jedna ręka idzie na biodro, druga do boku. Cały czas już spokojnie oddychasz, żeby ten oddech uspokoić. I druga strona. Też idziemy daleko. Ok, wróć. Głęboki wdech. Jeden. Wydech. Drugi, ostatni. Wdech. Wydech. I nasz trening zaliczony. Brawo. Mam nadzieję, że trening Ci się podobał. Jeśli tak, to napisz w komentarzu, jak Ci poszło. Polecam też zasubskrybować mój kanał na YouTubie oraz znaleźć mnie na Facebooku, gdzie publikuję dodatkowe treści, które mogą Cię zainteresować. To wszystko na dzisiaj. Cześć!